Kościół katolicki jest organizacją, która nie sprzyja Polsce Ludowej.
Akcja rozpracowania prymasa nosi kryptonim Prorok. Obejmuje nie tylko prymasa, ale ludzi z jego najbliższego środowiska. Śledzimy każdy jego krok, każde słowo, zdanie, list.
Los komunizmu rozstrzygnie się w Polsce.
Jaki masz plan?
Jak to się stało, że coś takiego można znaleźć w ławach kościelnych?
Na zbyt wiele im pozwoliliśmy.
Ma opinię człowieka ślepo zapatrzonego w swoje ideały. Dlaczego teraz miałby zmienić zdanie?
Pan premier go przekona.
Ja?
Ktoś musi złożyć mu tę ofertę. Mnie nie wypada.
Lo sai come lo chiamano? Il Cardinale Rosso.
Mam informację z Rzymu, że pracują tam agenci obcych wywiadów. Mogą werbować księży i systematycznie niszczyć Kościół. Ksiądz Karol Wojtyła, prawda?
Tak, to ja.
Nie ma nic groźniejszego niż ten człowiek i jego sny o potędze Kościoła.
Jeżeli nie zapanujemy nad nastrojami społecznymi, będziemy mieli protesty w całej Polsce.
Jakim prawem Kościół i ten jego kierownik prowadzą własną politykę zagraniczną?
Nic pan nie znajdzie.
Znajdę w swoim czasie.
I on w ogóle nie miał szans. Gdzie wtedy był Pan Bóg?
Ja nie wytrzymam!
Zrobię wszystko, żeby cię stąd wyciągnąć.
Zło pokonamy tylko dobrem i prawdą.